Wstaliśmy dzisiaj o 4 rano, żeby przyjechać do sanktuarium słoni, czyli do miejsca, gdzie się dba o słoniki, bo przychodzi się i można je umyć, można z nim pójść na spacer, ale się na nich nie jeździ. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Kawałeczek pod górę musimy jeszcze podejść. 3 godziny jechaliśmy z południa tutaj. Już pokazywało 4, więc i tak szybciej. I wstęp 40 euro.
Ale ten pan nie słyszy nas.
<laughs> Dobra, słoń nas zobaczy.
Hello! Ej, on całkiem szybko idzie. Gdzie mam iść? It's okay? Nie. It's okay?
On pół baku to spuszcza.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam, ale trochę się stresuję, bo nie wiem, czy ten pan ogarnia.
Nie, no nie, patrz tak na mnie z tą trąbą. To jest taki odkurzacz, że chciałyście experience'u, to proszę.
Ale to już jest tyle? W sensie, o co tu chodzi?
Ale one są jak takie pieski trochę.
Nie no.
Nie, w sensie jesteśmy godzinę przed czasem, nie?
To jest przed wejściem. I one może są wypuszczone.
I one właśnie są wypuszczone. Nigdy tak z bliska nie widziałam słoni.
Patrz, patrzę tutaj.
Nie wiadomo, pewnie nie ma tych ludzi jeszcze z projektu. Przyszliśmy na słonia, się ukryliśmy.
Jest. Pogłasz, pogłasz.
To są te Friendsy chyba, te dwa.
To są prędce, no. A drugiego ma sobie pod rąbkiem.
Taką trąbę.
We can go there, okay? Then after they will follow us, okay?
Okay.
Can you follow? Our Menike 30 years. Normally when we rent the elephant, we have to take the keeper also. We cannot change the keeper. And he said his daughter.
<laughs>
You can stand me,
Can you come here, ma'am? And if you like, you can go closer, ma'am. Go closer, ma'am.
Yeah, you can go.
Mogę to nagrać?
No. A ona nagrywa.
Go, go, go. You can stay like this.
To babeczka.
Go closer. Yeah. Don't be scared. Go closer. Ma'am? Yeah.
Ty plagaty nie teraz ładnie.
You can go this side.
Ale to jest śmieszne.
You can sit.
Nagrasz mnie?
No tak, a to ty pierwsza idziesz, czy?
No nie, obojętnie.
No to możesz iść ty pierwsza.
Masz moje będziesz.
Już nagrywanie włącz.
No to tylko guzik naciśniesz. O matko, ale chlupie.
I to jest trochę straszne, wiecie? Trochę zajebiste.
Trochę przerażające.
Sorry, przepraszam.
A za co?
Zrzuciłam mu.
No on se podniesie.
It's okay.
Bałam się wrzucić do
You can say name, Kumari.
Kumari.
Ale wielkie.
On woli jednak trąbą.
A ty dajesz mu czekaj, do trąby mu dajesz? A.
Ja mu chciałam dać do buzi.
Kumari. Kumaria. Kumaria. Yeah, go closer. Go, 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 go. Yeah.
Mari.
Więcej jej dawaj, po dwie.
Can I put inside to the hand?
Yeah.
Ah, dawaj, karami. Ah.
She won't trunk.
Oh.
Już, już.
No ale ja wrzucam po kilka już.
Kumari.
It's finished.
බලන්නකෝ චූටි මාමේ කන්නේ නෑනේ.
You won't be hungry.
Finish. මේක මේ
අපේ චූටි මාමේ ඇයි?
Good. මේ ඔක්කොමලා ඇවිල්ලා දින්නේ?
චූටි මාමේ මට ඡායාරූපයක් ගන්න චුට්ටක්.
Mari.
A 30 lat podobno. A nie stary
බෝලේ බෝලේ නවතින්න.
You cannot stop.
Careful.
Yeah, sure. Yeah.
බෝලේ. එන්න. Jump.
To nas nie zgniecie?
ආ වඩා ගන්නම්
Z tego co widać, oni się nie boją.
No oni się nie boją, nie panikują, to chyba spoko.
අනේ චූටි මාමේ. අනේ එහෙම කියන්න එපා. මගේ අලියා.
Yeah, you do.
ඇතින්න ප්‍රවේශමෙන්.
A very tiny tusk. Because Sri Lanka, we don't have predators. We have only leopards, but few leopards. They cannot attack elephants. Do you know what is the main pet? That's why elephants, they have very big ears.
කෝ? මේ ඔයාලා ඉක්මනට එන්න තියෙන්නේ.
මොකද අපි දැන්
He turned because he seen.
Maybe she is going for the help.
ඔයා මෙහාට වෙන්න.
ඇයි?
They just tell her to come back.
Sorry?
No, najszybsze zwierzęta
Yeah, no, he said the name. Maniki, why you there?
Oh,
And she said,
ඔව් මේ
not call, only he
Przykład dotknąć.
To?
No.
When we touch the leaves, it's closed.
Nie, to.
Mimosa.
Tak.
දැන් හෙට යන්න චුට්ටක්.
මෙයාට 23යි.
And how old are you?
27යි. මෙයාලා තුන්දෙනා නම් 27යි, මෙයාට 28යි, මෙයාට 31යි.
කවුරු 28?
මෙයා.
This is yesterday's food.
I am also 20.
Leftovers from yesterday.
Yeah. Your country not star fruit?
I don't see in our country.
Oh.
I'm shocked.
But we have lot of fruits.
No,
Like apple.
Like green apple.
No, <laughs> not like apple.
Like green apple.
And in your country, apple is very fresh one.
Yeah.
But our country not growing. Our country Yes, exported the apple.
නෑ කොළ පාට apple වගේ.
We don't know we really taste.
To jest star fruit.
Yeah, we like it, but here is very
Trochę smakuje jak jabłko. Niedojrzałe jabłko, no.
It's like green apple, I think. Tastes like a green
It's like a sharp
No, maybe a bit.
Nie, to po prostu je się jak jabłko. A to jest taki nieobrany, co w całości. Więc jak się pokroi, wygląda jak star.
Hana, ma'am. But is only like a forest flower.
Co to jest?
Forest flower.
Nie wiem, co to jest, ale ładnie pachnie.
Muszę do cienia, bo...
O.
පේන්නේ නෑනේ.
Oh, it's crushing it with its foot.
Ah.
Foot.
Crushing it.
Oh.
Masz. Masz.
To ja myślałem, że on zjadł tego.
Nie, on to rozgniata i dopiero potem.
A, teraz. Ale mądre zwierzątko. O, i teraz może słoń rozgniótł kokosy i można spróbować, ale myślałem.
Ale to nie obślinione?
You want to eat, sir?
Yeah, can eat?
Yeah, I will.
A, <laughs> okej.
Is that the one that's been in the elephant's mouth?
No.
No. <laughs>
Czekaj, odgryź, daj nam kawałek.
It's very tasty. Yeah. We also eat sometimes.
No, jak kokos. Dobry.
Thank you.
No, chyba musisz to chyba ugryźć.
Słonia.
Nie no, umyła.
Dobra, takie worki kokosowe.
Świeży kokos. To jest kokos rozłupany przez słonia. Dobre, smakuje po prostu jak wiórki.
We had election, and now we have new president.
After that degree, after I get the visa.
And this month 14th we have election again.
Okay. You study here or Colombo?
Colombo.
No i tak sobie chodzimy i obserwujemy, jak zachowują się słonie. A tam trzy psy się czają.
Like
Słonie się najadły. Trzeba je napoić teraz i umyć. Będziemy je myć w jakimś jeziorku mini. Te dwa słonie były wzięte z niewoli z Indii. Po prostu je wykupili. No i tutaj dali im drugie życie, gdzie nie są męczone, nie są bite, nikt na nich nie jeździ. Słonie czekają w kolejce, żeby przejść przez ulicę.
Chciałam sobie nagrać.
Ruch na ulicy zablokowany, bo słonie wyszły na spacer.
Konie wyżerają ten.
Najbardziej srilankowy obraz, ten stary autobus i słonie na ulicy. I tuk-tuk.
Ale zwolnił. Wow.
ඉස්සරහට එන්නකෝ මං අරක ඇරලා එනකම්.
They drink per day 100, 150 liters.
<laughs> Pod samochodem akurat.
Ty to nagrywasz, no.
<laughs> Like a waterfall.
Wiesz co, Paweł? Też się wyszczać. Ale ile tego? Nie no, świetne.
Dobra, jakby... <laughs>
Ej, pewnie potem coś sprzątają.
No ta, tutaj ktoś sprząta.
No nie wiem. Na pewno nie. No.
Hej, jakby się ktoś zastanawiał, jak wygląda kupa słonia, to wam zaraz przedstawię. Bo jest ogromna, na świeżo.
Na świeżo.
Okay, all of you, can you come this side? Quickly, please.
Uważajcie, żeby nie zjeść.
Patrzcie. I to taka mniejsza, i to taka mniejsza.
Paweł, ty to nagrywasz z bliska?
Ale kloc.
Uważaj, lepiej uważaj, bo się...
And we said hi and we go away.
No dla nich to na pewno fajnie tam jest.
Chillera, no. Jeszcze taki prąd tej rzeki.
Idziemy myć słonie. A one już tam czekają.
I drugiego idź. A, to kamerę wziąłeś.
But you can't go there deep, okay?
Okej. O kurwa, zaraz mi klapek ucieknie.
Co? To jest kochane.
Yeah, you can stay there and you can put some water.
Widzisz?
No, dalej tam już jest głęboko.
A, ale to bliżej chyba się prawda?
And sir, can you come here?
Jeszcze bliżej moim zdaniem.
Quickly, quickly.
Czy jemu się to podoba?
Nie, ja muszę podejść bliżej. Czekaj.
Okay, this is
Tak jakbyś zeszlał.
Wiesz, one tak twardą skórę ma, że to dla nich jak deszczyk jakiś. No dawaj. No więcej no.
Drugi etap. Drugi etap, kochani. Po godzinach myję słonie.
And you have to mix again in that time while we come and otherwise because in Sri Lanka climate changes, if they not get shower is not good for the skin.
W tej wodzie? Były takie małe.
No?
Były takie małe w tej wodzie.
Może pod naciskiem kamieni.
Klapki już mi się w każdą stronę wygięły. Te słonie się słuchają tego pana normalnie, jakby były psami. A, i kokosem się go czyści.
Kokosem.
සර්ගේ ඔයා ඕඩර් එන්නකෝ.
A, no kto chce?
අපේ කකුල නම් බලන්න කියන්න.
Ja mam.
Jeszcze? Super. Harder. Again put some water. Again put some water.
Aha.
Żeby go ochlapać trochę.
Again brush.
Trochę wody chyba, tak?
Ma'am? So go this side. You can brush this side. And you come brush this side. You too. Again put some water, sir.
Czas na mycie słoni kokosem.
චූටි මාමේ මෙතන ඉඳගෙන හිටියට කමක් නැද්ද?
Wygląda szczęśliwie.
Chyba im się to podoba. On się sam ochlapał.
Fajne. Ale faktycznie ma dziurkę w nodze, gdzieś tam miał taką przednią. Tam.
Ah, his closed eyes. Oh, look at this. Because when you brush, move the brush and you brush, it's like a massage.
A, to wielkie.
They like it.
Dobra, już wystarczy tej mycia trąby.
Nie, ja chcę słonia dobrze umyć. Słoń będzie czysty.
No.
Patrz, ma taką dziurkę na kolanie. Widzisz? Tutaj. Patrz, tutaj się o ranę ma, widzisz?
No, widzę, widzę.
A oczko ma zamknięte, znaczy nie jest.
Ty, no oczy zamyka. Chyba jest mu dobrze.
Otworzę.
That's
Ja, ale dziwne. Ale to jest super.
No.
O, wlewa się.
It's some thing I don't know the English name.
A, okej.
Oh, really?
There is only like hair. You asked about that one. It's the hair. You know we have like this.
Buzi sobie dają.
Elephants, they have like that.
And if you like, you can go brush tail. Oh, did you touch tail here? No.
I tu... A, nóżki chyba nie można. Ale ma głowę.
Yeah.
I tu boczek słonika. Szerujemy, szerujemy. Podobno nie lubi nóżek i pod spodem, ale to... Ale boczek pewnie nie lubi.
Can you brush tail now?
Tak, tam, tak.
A to od łańcuchów on ma to ten.
Tak, Tak, ona
Widzicie? Ten słonik tutaj ma takie ślady na nogach od łańcuchów. Gdzie go wcześniej trzymali w niewoli po prostu. A teraz ma dobrze. O, teraz se siedzi, chilluje, my go myjemy.
Jak to żyje. Myślę, że naprawdę trzeba je myć. Naprawdę spanka jest
Dobra, muszę go to... Ej, ale mięciutki ogólnie jest taki, nie? Jak się go tak dotknie, to...
Ma takie wklęsłe.
No taką budowę ma.
Znaczy, no co, no oddycha.
Ale tak jest mięciutki taki tutaj, fajny. No taki... Grubiutki. A on taki mięciutki, boczki mu się trochę zrobiły.
Ale jak się myje?
A ono, no to boczki jej się tutaj troszkę zrobiły.
O, fajny tu z boku.
No.
You can hold now.
Ogon słonia jest jak makaron po prostu.
And very strong.
No, jak spaghetti.
Ale ciężki.
A jaki ma ogon?
No.
Jak kiełbasa.
A to nie wygląda trochę jak wąż.
Jak wąż?
Mogę zobaczyć ciężar? No. O Jezu.
Poka.
To jest 5 kilo.
Ale on pewnie jeszcze go trzyma teraz trochę, nie? Trzymasz go? Weź go puść.
No.
Nie, puść, puść. Ale to on czuć, że jeszcze go trochę podpiera, nie? No to niesie są pewnie sam, no ciężki.
Ciężkie bardzo.
Czyścisz mu końcówkę? Kasia jak starannie.
Nie będzie kołtunów.
Ile osób potrzeba do umycia słonia? <laughs> Słonia.
No, mega to jest słodziutkie.
No, słodziutki jesteś, tak.
Co to się robi?
Tak. To jest taki...
Żegnamy się ze słonikami. I teraz mamy lunch, ale jestem czerwony jak burak. I taki lunchik na koniec mamy. No co, no tam gdzieś nie. No do tego dawajcie poczwórnego. No, jeszcze na koniec dostaliśmy ryż, curry, tam jest stół, z którego się tak wszystko bierze. Ryż, curry, sałatka. Te chipsy, ja nie wiem, czego one są, ale to są jakieś chipsy, papryczki i papaja.